Cześć, tu wasz niezastąpiony i jak zwykle świetnie uczesany Mireczek. Dzisiaj odcinek o dość popularnej już od ładnych paru lat grupie aut w dość poszukiwanym budżecie. Będę wam marudził o trwałych, ale mało awaryjnych suwach w budżecie około 30 tysięcy, ale wszystkie pochodzą z Azji. Zaczynamy bez zbytniego gadania, z takim zastrzeżeniem, że o technikaliach związanych z konkretnym modelem będę wam marudzić w osobnym odcinku poświęconym tylko danemu modelowi.
Partnerem tego odcinka jest marka Forte, producent świetnej i skutecznej chemii do profilaktyki serwisowej aut. Osobiście korzystam z tych produktów od kilku lat i zawsze działam profilaktycznie, przez co nie jeżdżę do mechaników na naprawy, a jedynie na bieżący serwis.
Numer 5. Subaru Forester trzeciej generacji, czyli model SH z silnikiem benzynowym 2.0 o mocy 150 koni. Podniesiona Impreza zadebiutowała w 2008 roku. W tym budżecie kupisz rocznik z początkowych lat produkcji, czyli 2.8 do 2.10. W dziesiątym Forester przeszedł drobny lifting, ale drobny. To jedyny SUV w zestawieniu z silnikiem typu boxer. 2.0 to czterocylindrowa jednostka o mocy 150 koni i spięta ze stałym, ale świetnym napędem na 4 koła. Dołączany napęd był spięty z automatami i mocniejszymi silnikami. Forester SH względem modelu SG jest dużo mniej blaszany. Jednak nadal według mnie to ciągle propozycja dla fanów marki. Generalnie samochód świetnie się prowadzi. Oczywiście jak na suwa, bo silnik jest płaski i umieszczony dość nisko, co obniża środek ciężkości i niektórzy mogą powiedzieć, że to jeździ jak normalny kompakt, ale to już subiektywna ich ocena. W cenie 30 tysięcy nie ma dużego wyboru i często też w tym budżecie znajdziesz ostatnie lata modelu SG, jednak według mnie warto poszukać SH ze względu na nowocześniejszy wygląd i samą konstrukcję auta, a przede wszystkim trochę lepszą ochronę przed korozją. Podstawową wadą tego auta jest to, że w silniku, który świetnie współpracuje z LPG, trzeba koniecznie regulować zawory, a w przypadku zasilania LPG trzeba to robić co 40 max 60 tysięcy. Można ten okres wydłużyć częściej, zmieniając olej i nie katując silnika do odcinki, ale ta operacja i tak Cię czeka. Koszt, jeśli mechanik nie będzie wyciągać silnika, a może to zrobić, chociaż jest to mało wygodne, wynosi około 2,5 do 3 tysięcy złotych. Forester SH jest lepiej zabezpieczony przed korozją niż SG, ale jak to Subaru, koniecznie musisz to sprawdzić, bo może być źle. Skrzynia manualna jest trwała, bardzo fajnie działa, zawieszenie w normie, bo auto nie jest ciężkie. Ceny części też typowe dla japońskiej marki, czyli wyżej niż średnia w segmencie, ale czasami muszą być to tylko z ASO, bo zamienników brak lub są jak na lekarstwo. Auta w tym budżecie wyposażone są w ABS, 4 poduchy, często kurtyny, elektrykę, klimę manualną lub automatyczną, aluminiowe felgi, no i oczywiście manualną skrzynię. Lecimy do miejsca numer 4. Honda CR-V trzeciej generacji, czyli model z tym garbem z tyłu oraz silnikiem benzynowym 2.0 o mocy 150 koni. To w sumie podobnie jak Subaru. Garbus, okej, Już się nie wygłupiam, ale jakoś mi kompletnie to auto nie podoba. Ten model CR-V zaczęli produkować w 2006 roku i tłukli go aż do 2012 roku. 2.0 i-VTEC to 4 cylindry w rzędzie o mocy 150 koni i 192 Nm. Ale też możesz spotkać 2.4 i-VTEC, też R4 o mocy 166 koni i 220 Nm. Ten większy bardziej polecam. W tym budżecie 30 tysięcy celuj tylko w silniki benzynowe. Nie mówię o dieslach, bo nie warto. Cena może pozwoli na diesla, ale w tym budżecie byłbym po prostu bardzo ostrożny. Szerzej oczywiście opowiem w długim filmie, dlaczego tak, dlaczego nie. Niestety CR-V nie jest całkowicie pozbawiona wad, ale tylko wtedy, jak ją zaniedbujemy serwisowo. Jeśli wymieniasz olej w silniku co 15 tysięcy lub co 30-40 w skrzyni, układzie rozdzielczym i dyfrze i regulujesz zawory przy LPG co 20 tysięcy, to kompletnie zapomnisz o usterkach. W tym aucie porządny serwis to gwarancja bezawaryjności, bo auto nie narzeka na drobiazgi. Tak, LPG sprawdza się w kolejnym Japończyku. Wbrew internetowym fachowcom, którzy kiedyś coś słyszeli, że Japończyki mają miękkie gniazda zaworowe i padają tam głowice. Jedni montują lubryfikację, inni nie, ale oba modele LPG świetnie działają z benzynami. Jasne, że jak zamontujesz LPG po taniości lub będzie mieć 300 tysięcy nalatane, to głowica może już piszczeć, ale ja ciągle powtarzam, że mówię o autach kupionych dobrze i odpowiednio serwisowanych. Najczęściej będzie padać przekładnia kierownicza, która wytrzymuje tak 200-300 tysięcy, zależnie gdzie auto jeździ, miasto czy trasa. Zawieszenie jest całkiem trwałe, ale nie najtańsze w naprawach. Jego charakterystyka to bardziej komfort niż sport. Pozycja za kierownicą niezła i ten genialnie umieszczony lewarek skrzyni biegów, to podobnie jak w Civicu. Bagażnik to rynkowy większy standard, ale klapa otwiera się do góry. Tylna kanapa jest przesuwana przód-tył oraz ma regulację oparć we wszystkich trzech miejscach, co świetnie zwiększa walory użytkowe auta. Z wyposażenia to też taki rynkowy standard, więc znajdziesz poduszkę, klimę, elektrykę. Auto jest trochę blaszane i głośne w trasie. Uwaga na korozję. Nie jest to dramat, ale Honda trochę lubi rdzewieć.
Chcesz wiedzieć, jakie jeszcze oszustwa robią handlarze podczas wystawiania ogłoszeń i sprzedaży aut? Sprawdź to. Prawdziwa encyklopedia. 140 stron o kupowaniu auta z ogłoszenia. Omówione konkretne przypadki ogłoszeń, przykłady oszustw handlarzy i 50 tipów, co masz zrobić, aby nie kupić złomu od handlarza.
Jak samemu i bez wiedzy mechanika skutecznie sprawdzić auto i kupić zdrowy egzemplarz. To wszystko i wiele więcej w bonusach dostaniesz w Black Weekowej cenie 49 zł. Link masz w opisie tego filmu, a teraz wracamy do materiału. Numer 3 w naszym zestawieniu. Suzuki Grand Vitara MK2 z silnikiem 2.0 140 koni lub 2.4 166 koni. Niewiele jest takich aut, które łączą w sobie cechy terenówki i SUV-a, ale Suzuki Grand Vitara właśnie zalicza się do tego grona. Ma świetny napęd na 4 koła ze skutecznością podobną do tego z Forestera. Jednak Suzuki ma rozbudowaną jego regulację i nastawy, więc wydaje się bardziej dopracowana w tym zakresie. W budżecie 30 tysięcy wybieraj silnik, no tak, zgadłeś, benzynowy 2.0 140 lub 2.4 169 koni. Oba nieźle pracują na LPG, ale ze względu na kiepską wielkość bagażnika w Suzuki butla LPG zajmie nawet 25% jego pojemności. Pomijam wersję trzydrzwiową, bo tam zajmie 50%. Grand Vitara MK2 to kompletnie inna konstrukcja od MK1. Wreszcie wygląda i nawet obecnie nie widać, że zaczęli ją produkować w połowie lat 2000. Jak każdy z poprzednich Japończyków jest mało awaryjna, ale nie jest też typowym SUV-em. To jednak bardziej mała terenówka. To kompletnie jej nie przeszkadza, by świetnie się spisywać w mieście i na trasie. Jest dość popularna i swojego czasu była niezłym konkurentem Toyoty RAV4 trzeciej generacji, chociaż jest od niej troszkę mniejsza. Wyposażenie typowe jak w Japończykach. Skrzynie automatyczne to 4- i 5-biegowe automaty, klasyczne stare hydrokinetyki oraz 5-biegowy manual. Przy prędkościach autostradowych brakuje szóstego biegu i wtedy spalanie zaczyna żyć własnym życiem. Z takich prawdziwych wad tego auta to można zaliczyć korozję. Ruda lubi Grand Vitarę, ale to nie jest poziom Focusa MK1. Przy zakupie rudą trzeba szukać pod uszczelkami, na dołach drzwi i oczywiście pod spodem. Warto też dokładnie sprawdzić działanie napędów, bo w Suzuki był napęd 4x4 lub na tył. Wyposażenie to klasyka, więc nie ma się co rozpisywać. Wnętrze jest przyjemnie wykończone, ale w granicach rozsądku w tej klasie i latach produkcji. Diesla sobie odpuść, bo budżet nie pozwala na zakup zdrowego egzemplarza, a sam silnik nie jest demonem trwałości. Mieszkasz w trudnym terenie? To wybieraj pomiędzy Subaru a Suzuki. Jedziemy do pozycji numer 2. Ten wybór pewnie Cię zaskoczy, ale według mnie to jest naprawdę świetny samochód. Jest największy z całej piątki, ma największy silnik i nie jest ani starszy, ani bardziej awaryjny od reszty. Mazda CX-9 z silnikiem V6 o pojemności 3.7 i mocy 277 koni. To jedyne w zestawieniu tak duże auto, które w dodatku ma trzeci rząd siedzeń, w których usiądą dzieciaki i wytrzymają z tabletami w ręku nawet 500-kilometrową drogę nad morze. Mazda występowała tylko z V6 i na początku produkcji miała silnik o pojemności 3,5 litra, ale to marginalna ilość na rynku wtórnym. Nie interesuj się nim, bo 3.7 w sumie jest jedyny i dość popularny. Jest to wspólna konstrukcja Forda i Mazdy. 30 tysięcy pozwoli Ci na zakup CX-9 z okolic 2008 do 2010. Jest to typowy SUV, więc nie ma co myśleć o takiej dzielności terenowej jak w przypadku Subaru czy Suzuki. Napęd jest dołączany, a podstawowy jest na przednią oś. Dodatkowo auto waży prawie 2 tony, więc w teren nie ma się co zapuszczać takim klocem. Mazda zawsze miała sześciobiegowy automat marki Aisin. Jest trwały, ale tak. Olej. Tu trzeba wymieniać olej, bo w takim przypadku skrzynia pracuje bardzo płynnie i równie. Jeśli nie wymieniasz, zaczną się problemy. Silnik spala hektolitry paliwa, więc LPG to konieczność, ale V6 świetnie z nią współpracuje, a butlę wsadzisz pod podłogę bagażnika. Bagażnik przy rozłożonych wszystkich siedzeniach nie jest specjalnie duży, ale coś za coś. Przy 5 fotelach jest już przepastny. Auto bardzo często jest bardzo bogato wyposażone, bo przeważnie był to samochód ściągany z USA lub Niemiec. W oficjalnej dystrybucji Mazdy w Polsce wszedł dopiero w okolicach 11 roku, więc da się znaleźć egzemplarze z polskiego rynku. Skóra, poduszki, ESP, ABS, elektryka czy szklany dach to często spotykane wyposażenie w autach z ogłoszeń. I wszystko działa bez zastrzeżeń. Nie ma większych bolączek i jak na Mazdę to jest dość nieźle zabezpieczony przed korozją. Ale to Mazda, więc też szukaj, jak oglądasz takiego mastodonta. Miejsca w środku będzie zarówno dużo dla 5 dorosłych i łącznie dwójki dzieci, więc 7 osób spokojnie przejedzie długą trasę. Lecimy z numer 1. W tym zestawieniu nie mogło zabraknąć królowej tego segmentu z tamtych lat, czyli Toyota RAV4 trzeciej generacji z silnikiem 2.0 benzyna o mocy 152 lub 158 koni. Budżet 30 tysięcy wystarczy na rocznik w okolicach 10 roku. Nie bez przyczyny umieściłem ją na pierwszym miejscu, bo to całościowo najlepsze auto w tym zestawieniu. Co do pozostałych miejsc, to w sumie można dowolnie zmieniać, ale jak chcesz wywalić Rawkę z pierwszego miejsca, to w sumie co mi do tego. Toyota RAV4 MK3 jest dużym przeskokiem względem MK2. Jest dużo większa, ma szerszy rozstaw osi i jest po prostu bardziej dopracowana. Silnikowo w tym budżecie szukaj, tak jak mówiłem, jednostki 2.0, 152 lub 158 koni. Te silniki to świetne i udane konstrukcje. Tak, to kolejna, ale i ostatnia benzyna w tym zestawieniu. Dlaczego nie diesle? W przypadku Tojki 2.2 D4D to nie są to trwałe jednostki. Wystarczy sprawdzić ceny diesli względem benzyniaków w ogłoszeniach. Diesle są po prostu tańsze, bo mają już ukryte wady albo za chwilę one wystąpią i handlarzyny o tym wiedzą, bo takie właśnie kupują. W pozostałych markach ich diesle na rynku wtórnym to ryzyko. Nie wszystkie są złe, ale handlarzyny ściągają zajechane ropniaki i gonią je jako fantastycznie zachowane egzemplarze. Ryzyko przy ich zakupie jest dużo wyższe niż w przypadku benzyniaków. Dlatego w tym odcinku polecam tylko benzynę. Główną wadą silnika 2.0 w RAV4 to niska dynamika przy prędkościach autostradowych i spalanie. Na miasto są świetne, ale traktuj to jako moją subiektywną ocenę. Wysokie spalanie załatwi dobra instalacja LPG. Będzie więcej palić LPG, ale dużo tańszego paliwa. Pewnie wyczytacie w komentarzach, że silniki 2.0 to fabryka do spalania oleju, ale to prawda jedynie w poprzednim modelu i przy zajechanych i katowanych egzemplarzach. Jak w Twoim przypadku tak się dzieje, to potraktuj pierścienie chemią od Forte, aby nagar puścił. Bardzo możliwe, że to właśnie nagar przyblokował pierścienie i silnik spala olej. RAV4 to klasyka, ale świetna. Oczywiście ruda lubi czasami chrupnąć tu i tam, ale to nie jest mega problem w dobrych i zadbanych egzemplarzach, a takich właśnie musisz szukać. Skrzynie to manual sześciobiegowy i automat CVT. Trzeba się do niego przyzwyczaić, ale jest trwały. Inne skrzynie spięte są z innymi silnikami. Rawkę możesz kupić zarówno z napędem na przednią oś, jak i 4x4. Jak myślisz o LPG, to szukaj napędu 4x4. Jest tam wyższe spalanie, ale przy LPG to już niezauważalne. A jak wyskoczysz gdzieś na narty, to ona nie będzie zauważać, że pojawił się śnieg. Jest całkiem sprawna w takich warunkach. Sukcesywnie będę wrzucać materiały dotyczące każdego z wymienionych aut jako podsumowanie całego modelu. Dzięki bardzo za Twoją uwagę i zapraszam do subskrypcji. Twój Mireczek.